Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim zawodnikom przede wszystkim, ale również trenerom i kibicom za udział w jesiennej edycji Ligi Młodych Talentów.
Emocje są niesamowite, walka jest wyrównana.
Kibicujemy im cały czas, dają chłopcy z siebie wszystko, więc jest mega, mega, mega.
Emocje jak zawsze na najwyższym poziomie, kibice racę puszczają, <laughs> więc są emocje, walczymy aktualnie o finały w Gdańsku. Uwierzcie mi, jest warto, chłopcy się dobrze bawią, rodzice się dobrze bawią i trenerzy, więc nie ma na co czekać, tylko zgłaszajcie swoje zespoły.
Zapraszam wszystkich trenerów, fajna gra, dużo meczy, szybkie, no fajne mecze, no przede wszystkim. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć, <laughs> tylko grać.
No chciałem zobaczyć, jak to jest, ale tutaj wiem, że moi chłopacy nie żałują, że się tutaj pojawili, bo jest super atmosfera, super rywalizacja, też super rodzice, którzy tutaj wspaniały doping prowadzą.
Twój pierwszy medal? No kurczę. Ale na pewno nie ostatni. A z tego miejsca chciałbym również zaprosić na kolejną edycję, bo nie zatrzymujemy się z naszą piłkarską misją. I już 10 i 11 stycznia ruszamy z edycją zimową Ligi Młodych Talentów.
Zapraszamy!